Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Moi drodzy, oczywiście odmówimy koronkę do Bożego Miłosierdzia w dwóch językach. Dzisiaj już są tutaj nasi pielgrzymi, którzy przybywają do sanktuarium Matki Bożej w Niebowziętej Dobrego Początku, tutaj we Florencji, koło Iłży. Dziś modlimy się o pokój. Widzimy, co dzieje się i nie wiemy, w jakim kierunku będzie rozwój konfliktu między Rosją a Ukrainą, ale tak bardzo idziemy właśnie w tym wołaniu do naszego Pana i Zbawiciela Jezusa Miłosiernego. Jezus zmiłuj się nad nami. Ofiarujemy wszystkie nasze sprawy, to wszystko, co mamy w sercu, z czym przybyliśmy dzisiaj, w tym szczególnym dniu, moi drodzy, tu do tego miejsca. Cari fratelli e sorelle, siamo all'inizio della nostra preghiera della coroncina della Divina Misericordia, da qui, dalla Polonia, da questo santuario dedicato alla Madonna Assunta di Buon Inizio. Siamo nell'eremo di San Charbel, che è qui al fianco di questo santuario. E preghiamo oggi per la pace. Non sappiamo in quale, diciamo, parte si svilupperà il conflitto Russia-Ucraina, ma siamo in rischio veramente di grande guerra, non solo che toccherà Ucraina. E preghiamo Gesù misericordioso, abbi pietà di noi. Preghiamo in questo giorno, a quanto siamo novantuno anni, da quanto Gesù ci ha donato questa immagine misericordiosa. Signore Gesù, Gesù, abbi pietà di noi. Gesù, confido in te. Preghiamo per tutte le intenzioni che abbiamo nel cuore, tutto quello che vogliamo oggi chiedere a Gesù. Certo, dopo la coroncina ci sarà la messa in italiano, ma adesso affidiamo soprattutto malati, defunti, tutti quanti che abbiamo nel cuore. Moi drodzy, dzisiaj dziewięćdziesiąt jeden lat od tego momentu, kiedy Pan Jezus objawił się świętej Faustynie i poprosił o ten wizerunek. Miłosierny Panie, przychodzimy do Ciebie, ofiarujemy wszystko to, co mamy w sercu, chorych, cierpiących, tych, którzy proszą o modlitwę. Błagamy w tych intencjach osobistych, ale najpierw wyznajmy naszą wiarę. Teraz odmówię credo w języku włoskim. Ora diciamo credo in italiano. Io credo in Dio Padre Onnipotente, Creatore del cielo e della terra, e in Gesù Cristo, suo unico Figlio, nostro Signore, il quale fu concepito di Spirito Santo, nacque da Maria Vergine, patì sotto Ponzio Pilato, fu crocifisso, morì e fu sepolto, discese agli inferi, il terzo giorno risuscitato da morte, salì al cielo, siede alla destra del Padre Onnipotente, di là verrà a giudicare i vivi e i morti. Credo nello Spirito Santo, la Santa Chiesa Cattolica, la comunione dei Santi, la remissione dei peccati, la risurrezione della carne, la vita eterna. Amen. Wierzę w Boga,
Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Marii Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, życie wieczne. Amen.
Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Gloria al Padre, al Figlio, allo Spirito Santo.
Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Eterno Padre, io ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del tuo dilettissimo Figlio e Signore nostro Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Per la sua dolorosa passione.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Eterno Padre, io ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del tuo dilettissimo Figlio Gesù Cristo, dei nostri peccati e di quelli del mondo intero.
e Signore nostro in espiazione
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Misericordia di noi e del mondo intero.
Dla Jego bolesnej męki.
Abbi misericordia di noi e del mondo intero.
Dla Jego bolesnej męki.
Abbi misericordia di noi e del mondo intero.
Dla Jego bolesnej męki.
Abbi misericordia di noi e del mondo intero.
Dla Jego bolesnej męki.
Abbi misericordia di noi e del mondo intero.
Dla Jego bolesnej męki.
Abbi misericordia di noi e del mondo intero.
Dla Jego bolesnej męki.
Abbi misericordia di noi e del mondo intero.
Dla Jego bolesnej męki.
Abbi misericordia di noi e del mondo intero.
Dla Jego bolesnej męki.
Abbi misericordia di noi e del mondo intero.
Dla Jego bolesnej męki.
Abbi misericordia di noi e del mondo intero.
Eterno Padre, io ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del tuo dilettissimo Figlio e Signore nostro Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Abbi misericordia di noi e del mondo intero.
Dla Jego bolesnej męki.
Abbi misericordia di noi e del mondo intero.
Dla Jego bolesnej męki.
Abbi misericordia di noi e del mondo intero.
Dla Jego bolesnej męki.
Abbi misericordia di noi e del mondo intero.
Dla Jego bolesnej męki.
Abbi misericordia di noi e del mondo intero.
Dla Jego bolesnej męki.
Abbi misericordia di noi e del mondo intero.
Dla Jego bolesnej męki.
Abbi misericordia di noi e del mondo intero.
Dla Jego bolesnej męki.
Abbi misericordia di noi e del mondo intero.
Dla Jego bolesnej męki.
Abbi misericordia di noi e del mondo intero.
Dla Jego bolesnej męki.
Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Eterno Padre, io ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del tuo dilettissimo Figlio e Signore nostro Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Ojcze Przedwieczny,
ofiaruję Ci ciało i krew,
duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Abbi misericordia di noi e del mondo intero.
Dla Jego bolesnej męki.
Abbi misericordia di noi e del mondo intero.
Dla Jego bolesnej męki.
Abbi misericordia di noi e del mondo intero.
Dla Jego bolesnej męki.
Abbi misericordia di noi e del mondo intero.
Dla Jego bolesnej męki.
Abbi misericordia di noi e del mondo intero.
Dla Jego bolesnej męki.
Abbi misericordia di noi e del mondo intero.
Dla Jego bolesnej męki.
Abbi misericordia di noi e del mondo intero.
Dla Jego bolesnej męki.
Abbi misericordia di noi e del mondo intero.
Dla Jego bolesnej męki.
Abbi misericordia di noi e del mondo intero.
Dla Jego bolesnej męki.
Abbi misericordia di noi e del mondo intero.
Eterno Padre, io ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del tuo dilettissimo Figlio e Signore nostro Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Abbi misericordia di noi e del mondo intero.
Dla Jego bolesnej męki.
Abbi misericordia di noi e del mondo intero.
Dla Jego bolesnej męki.
Abbi misericordia di noi e del mondo intero.
Dla Jego bolesnej męki.
Abbi misericordia di noi e del mondo intero.
Dla Jego bolesnej męki.
Abbi misericordia di noi e del mondo intero.
Dla Jego bolesnej męki.
Abbi misericordia di noi e del mondo intero.
Dla Jego bolesnej męki.
Abbi misericordia di noi e del mondo intero.
Dla Jego bolesnej męki.
Abbi misericordia di noi e del mondo intero.
Dla Jego bolesnej męki.
Abbi misericordia di noi e del mondo intero.
Dla Jego bolesnej męki.
Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Santo Dio, Santo Dio, Santo immortale, abbi pietà di noi e del mondo intero.
forte,
Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Santo Dio, Santo forte, Santo immortale, abbi pietà di noi e del mondo intero. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Santo Dio, Santo forte, Santo immortale, abbi pietà di noi e del mondo intero. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O sangue e l'acqua che scaturisti dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, confidiamo in Te. O krwi wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie.
O sangue e l'acqua che scaturisti dal cuore di Gesù come sorgente di misericordia per noi, confidiamo in Te. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O sangue e l'acqua che scaturisti dal cuore di Gesù come sorgente di misericordia per noi, confidiamo in Te. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Gesù, confido in Te, Gesù, confido in Te, Gesù, confido in Te. Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie. O Santa Faustina, San Giovanni Paolo secondo, San Charbel, Santo Padre Pio, pregate per noi, o Święta Faustyno, Święty Janie Pawle drugi, Święty Ojcze Charbelu, Święty Ojcze Pio, módlcie się za nami. Kochani bracia i siostry, przyjmijmy błogosławieństwo relikwiami świętego Jana Pawła drugiego, tego wielkiego apostoła Bożego Miłosierdzia. To on przecież konsekrował świat Bożemu Miłosierdziu. To na ołtarzu są relikwie świętego Jana Pawła i nimi teraz udzielę błogosławieństwa. Po błogosławieństwie zakończymy transmisję, a za chwilę rozpocznie się transmisja również z tego miejsca, tu z celi świętego Charbela, a będzie to msza święta w języku włoskim. Przypomnę natomiast wam, że o godzinie osiemnastej dzisiaj będzie msza święta w języku polskim, a później o dziewiętnastej nabożeństwo z modlitwą o uzdrowienie, uwolnienie, na które serdecznie zapraszam. Cari fratelli e sorelle, allora adesso riceviamo la benedizione con le reliquie di San Giovanni Paolo secondo, grande apostolo della Divina Misericordia. Lui ci, ci ha consacrato il mondo alla Divina Misericordia. Chiediamo tanto la sua intercessione. Con queste reliquie sue riceviamo la benedizione. Vi ricordo che dopo la benedizione eh, per un attimo, diciamo, ci scollegheremo eh, e poi riprenderemo in diretta subito, perché inizieremo la Santa Messa come ogni ventidue del mese, qui da questo luogo, insieme con San Charbel, la Santa Messa in lingua italiana. E poi stasera, ore diciannove, ci sarà la preghiera di guarigione e liberazione, chiedendo proprio San Charbel, e pregheremo oggi tanto per la pace. Ora la benedizione. Przyjmijmy błogosławieństwo.
Il Signore sia con voi e con il tuo spirito. Pan z wami i z duchem twoim. Vi benedica Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Niech was błogosławi Wszechmogący Bóg, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen.
Amen.